Jak pracować ze stopami? Kobiety lubią mieć ładne stopy. Czasami stopy nawet zastępują ręce. Widziałam malowanie oczu stopami, oczywiście jak rąk nie było. Nasze stopy niestety siedzą w butach i nie są ani elastyczne, ani giętkie. Pierwsze, co warto zrobić, pobudzić energię w stopach. Jak to robimy? Pocierając punkty przy paznokciach. Meridian śledziony, meridian wątroby znajduje się tu. Meridian żołądka znajduje się na drugim palcu. Na trzecim palcu mamy gałązkę od meridiana żołądka. Czwarty palec to jest pęcherzyk żółciowy i piąty palec to jest pęcherz moczowy. Jak często to robić? Róbcie to codziennie rano i wieczorem, a zobaczycie, że wasz poziom energii wzrasta, ponieważ na nogach mamy trzy meridiany yin i trzy meridiany yang nogi. Bądź zdrów, bądź zdrowa. Zaobserwuj po więcej.